Cześć, z tej strony Gerd Marfa, to kolejny odcinek A Ty Widzisz. Dzisiaj pogadamy sobie o maturach. Intro! Twój ostatni raz zrobisz do Jakub. Ja wiem, że jesteście w trakcie matur i bardzo, bardzo pewnie nie chcecie o tym gadać, a w zasadzie najprawdopodobniej bardzo chcecie o tym gadać, tylko udajecie, że nie chcecie o tym gadać. Dlatego ja również wypowiem się na ten temat. Nie będę mówił na dobrą sprawę nic, czego już byście nie wiedzieli. Przede wszystkim matura ma naprawdę niewielkie znaczenie. Nie mówię przez to, że nie jest potrzebna. Po prostu matura tak bardzo się upowszechniła i tak wiele osób posiada maturę, świadectwo maturalne, świadectwo dojrzałości, jak to mówią, że straciła ona znaczenie jako istotny dokument przy uzyskiwaniu późniejszej pracy, studiów, cokolwiek, nie? Ale na dobrą sprawę nie są również istotne licencjat, magisterka, jak zrobicie doktorat, to jesteście gość, ale dopiero wtedy. Niestety papiery dawno, dawno już straciły znaczenie przez to, że bardzo, bardzo się upowszechniły. Po prostu są coraz prostsze matury, coraz prościej jest ukończyć studia, coraz prościej jest zrobić magisterkę. To nie znaczy, że ktoś, kto nie zrobił matury, bądź nie zrobił licencjatu, bądź nie zrobił magisterkę, jest głupszy, tępiejszy albo coś takiego. Kwestia jest tego, jak bardzo nacisk kładziemy na tą cholerną maturę. Ponieważ zazwyczaj pewnie już słyszeliście spoza szkoły dokładnie to samo, co ja wam powiedziałem przed sekundą, że to nie ma najmniejszego znaczenia i tak, kurczę, możecie nie dostać pracy. Chyba że ukończyliście jebane technikum i naprawdę <laughs> nauczyli was zawodu. Dużo osób nie przykłada się do nauki, do matury, ponieważ trochę się boją, bo w szkole mówią, że jest bardzo ważna, inni mówią, że jest nieważna i na dobrą sprawę nie wiadomo, co o tym myśleć. Ta społeczna opinia na temat matury bardzo, bardzo zaniża wyniki i tak dosyć prostej matury. Niestety prawdopodobnie to, co udowadnia kanał Matura to bzdura, czyli że ludzie, którzy posiadają maturę i tak nie posiadają elementarnej wiedzy, też zapewne jest prawdą. Zakładam, że gdyby mnie zapytać o zadania maturalne, które rozwiązują na tegorocznej maturze, nie znałbym odpowiedzi nawet na 1/3. Prawdopodobnie. I najgorsze nie jest to, że ludzie mają w dupie tą maturę. Nie jest to, że Nie dostaniecie pracy z samą maturą po liceum ogólnokształcącym. Nie jest to wszystko najgorsze. Najgorszym jest to, że naprawdę w dupie egzamin maturalny mają ci, którym powinno na nim najbardziej zależeć.
Srocze boby.
I nie są to wbrew pozorom maturzyści.
Pipy.
Najbardziej w dupie egzamin maturalny ma moim skromnym zdaniem Ministerstwo Edukacji.
Tępe chuje.
Ministerstwo Edukacji raz już wypuściło egzemplarz egzaminu maturalnego, kutwa, czegoś, co teoretycznie w szkołach opisywane jest jak najważniejszy etap w życiu człowieka, z błędami. Ja pierdolę. Tyle czasu jest na przygotowanie cholernego arkusza i to jest ich jebana robota, a wypuszczają egzamin maturalny z błędami. Ja święcie modlę się o to, żeby w tym roku nie było już żadnych błędów w cholernym egzaminie maturalnym. Chociaż ja już dzisiaj słyszałem w radiu jakąś taką ploteczkę, że na maturze z matematyki był jakiś błąd w arkuszu. Nie było podane jakiej odpowiedzi albo coś tam. Bardzo możliwe, że to jest plotka i to jest kłamstwo, więc nie sugerujcie się tym. Ale mimo wszystko boję się, że to jest bardzo, bardzo, bardzo możliwe, że po prostu ministerstwo robi nas w chuja i wypuszcza cokolwiek, byleby kutwa było i byleby ludzie pisali tą maturę. Bo musi się kręcić, bo musi iść do przodu. Ten odcinek, a ty widzisz, zasadniczo nie był kompletnie zabawny. Bo mnie to kompletnie nie śmieszy. Tak czy inaczej, jeśli uda wam się zdać tą maturę, to bardzo, bardzo wam gratuluję. Jeśli wam się nie uda zdać tej matury, spróbujcie se jeszcze raz, albo se nie próbujcie. Naprawdę jest mi wszystko jedno. Sęk w tym, żebyście za bardzo nie spinali pośladów na to, że jeśli coś zrobicie, to uda wam się życie, a jeśli czegoś nie zrobicie, to wam się to życie nie uda. Na dobrą sprawę działajcie z planem, bez planu, wszystko kompletnie jedno. Starajcie się jakoś dobrze dalej żyć. Co ja zapierdolę za frazesy? Dobra, skończę pierdolić o maturze. Mam nadzieję, że to był w miarę krótki odcinek. Ostatnie słowo na koniec. Powodzenia dalej, cokolwiek będzie się działo. Dobra, dzięki, na razie, cześć.